Witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Dzisiaj e, zastanowimy się, co można ciekawego zrobić z zasłon. Jeżeli oglądaliście poprzednie moje filmy, to być może kojarzycie taką sukienkę, którą robiłam e, z moich starych zasłon z dzieciństwa. Wyszła bardzo fajnie. Nawet miałam okazję kilka razy ją nosić od tamtego czasu. Jeżeli chcecie zobaczyć cały film, to tutaj możecie kliknąć. Ale e, dzisiejszy film nie jest o tej sukience, tylko o portfelu, ponieważ e, ostatnio miałam potrzebę po prostu zrobienia sobie nowego portfela, ponieważ mój stary, czyli ten o, mój stary portfel niestety się zepsuł, a dokładniej jego zamek e, po prostu zrobiła się dziura i przestał działać. E, Więc stwierdziłam, że to jest czas na zrobienie sobie nowego. Zastanawiałam się, jak go mam zrobić i z czego, i przypomniałam sobie, że jakiś czas temu kupiłam w lumpeksie taką zasłonę piękną. Ona ma chyba trzy odcienie pomarańczowego i takie żółte paski. Kosztowała tylko siedem złotych, ma bardzo dużo materiału i pierwotnie chciałam, żeby był z niej plecak i jeszcze będzie, ale zanim plecak nastąpi, no to zrobiłam z niej portfel, bo no tak stwierdziłam, że będzie to pasować. Więc jak już miałam materiał, to potrzebowałam jeszcze pomysłu na to, jak ma wyglądać mój portfelik. No i oczywiście zaczęłam od planowania, <laughs> bo jak żeby inaczej. Tutaj możecie zobaczyć taki mój sposób na zaplanowanie tego, co chcę uszyć. E, tutaj wypisałam sobie wszystkie jego cechy, e, to jak ma wyglądać, co ma zawierać. Inspirowałam się e, zdjęciem z Pinteresta, które znalazłam, portfelika, który e, ktoś sprzedaje po prostu w internecie. E, będzie link do niego w opisie, bo jest bardzo ładny. Inspirowałam się jego wyglądem i właśnie na jego podstawie sobie zaplanowałam, ile materiału potrzebuję, jakie kształty, jak to będę zszywać. Muszę Wam przyznać, że to wymyślanie tego, jak ma działać ten portfel, było najtrudniejszą częścią chyba, bo um, wiecie, ten materiał zasłon, on się bardzo pruje, bardzo. <laughs> No jak się go potnie, no to nitki są wszędzie. I trzeba tak uszyć ten portfel, żeby wszystkie te surowe brzegi były po prostu zawinięte do środka. I to nie jest łatwe zadanie, naprawdę siedziałam długo i myślałam tylko nad tym, jak to zszyć, w jakiej kolejności, żeby jak najmniej było szwów i jednocześnie, żeby nic takiego z tych brzegów nie wystawało. I jeszcze jak to zrobić, żeby na przykład pieniądze nie wypadały, jak portfel będzie gdzieś latał w torebce luzem. Więc do przemyślenia było wiele rzeczy.
E, chciałam z tych cech, co sobie tutaj wypisałam, chciałam, żeby mój portfel był przede wszystkim mały, żeby się mieścił w kieszeniach, żeby był wygodny, pojemny. W moim portfelu chcę, żeby się mieściły karty, jakieś tam drobne i, i pieniądze w banknotach. I żeby był też w nim porządek. Nie chcę takiej jednej wielkiej dziury <laughs> do schowania wszystkiego naraz, tylko chcę, żeby to było w przegródkach. No chcę oczywiście, żeby był ładny i żeby był prosty w wykonaniu, bo uważam, że takie proste projekty są najlepsze, bo przyjemnie się je robi i można też zachęcić innych do robienia ich samemu, co właśnie mam nadzieję, że zrobię w waszym przypadku. No, więc jak już miałam ten pomysł, to wycięłam ten mój wykrój z materiału i e, zaczęłam zszywać. Ogólnie, jeżeli e, będziecie sami szyli ten portfelik, do czego Was bardzo zachęcam, e, podam na pewno wszystkie wymiary w tym filmie, i... ale też postaram się wytłumaczyć. E, jak będziecie szyli sami ten portfel, to taka jedna bardzo e, pomocna rada. Za każdym razem jak coś szyjecie, to przeprasujcie sobie ten materiał, albo w ogóle zanim oszyjecie całe, to też sobie przeprasujcie. Im więcej będziecie prasować w, podczas szycia, to tym ładniejszy będzie efekt końcowy, bo będzie taki ładny, wykończony, profesjonalny. Wierzcie mi, że to potrafi zmienić naprawdę wygląd y, robionej rzeczy. Jak uszyć portfelik z zasłony? Zacznij od wycięcia wszystkich elementów z materiału. Oprócz nich do wykonania portfela będzie Ci potrzebny jeszcze guziczek, jakiś zatrzask albo rzep, coś do zamykania portfela oraz zamek. No i oczywiście igły i nici. Portfelik da się uszyć własnoręcznie igłą i nicią, ale maszyna jest bardzo pomocna <laughs> w wykonaniu go. Jak już masz wycięte wszystkie elementy z materiału, to weź ten największy kawałek z drugim największym kawałkiem. Wszystkie te elementy, które podaję, muszą być podwójne i te największe elementy zszyj ze sobą, ale nie do końca, tak żeby dało się je wywinąć. Jak już zszyjesz, to wywiń i sprasuj. Najlepiej, żeby ten element, w którym nie zostało zszyte, był sprasowany do środka, żeby nitki nie wystawały na zewnątrz. Jak już to zrobisz, to przeszyj na wierzchu. Możesz całe dookoła obszyć, a możesz tylko boki, które zszywałaś wcześniej. Następnie złóż portfelik, znaczy tą część dużą w taki sposób, żeby wiedzieć, jak ona będzie się zamykać i w tym momencie Najlepiej jest ten guziczek na zatrzask zamontować według instrukcji, która jest dołączona do narzędzia do robienia tego. Jak już to jest zrobione, to możesz uszyć tą wewnętrzną kieszonkę. W tym celu po prostu te dwa um, prostokąty materiałowe przyszyj do zamka, tak żeby po wywróceniu były odpowiednią stroną przyszyte. I następnie na lewej stronie jest szyj. Uważaj, żeby nie zaszyć zamka zamkniętego, on musi być trochę otwarty, żeby dało się wywinąć. I następnie wywiń, możesz przeprasować i masz gotową kieszonkę w środku. Teraz zostało tylko przyszyć boki portfelika. A w tym celu weź najmniejsze elementy, zszyj je ze sobą, wywróć, przeprasuj i następnie przyszyj do bocznych części portfela. Ja tą część przyszyłam ręcznie, bo na maszynie byłoby to ciężkie do wykonania. I jak już masz to zrobione, to po prostu zostaje wszyć do środka portmonetkę, znaczy tą saszetkę na drobne z zamkiem. I w tym celu po prostu ja zrobiłam tak, że same rogi przyszyłam do boków portfela, żeby ona nie była tak sztywno wszyta, ale żeby też nie wypadała i żeby łatwo się ją otwierało i zamykało. No i to jest praktycznie cały proces szycia tego portfelika. No, ogólnie jest wiele rzeczy, które mogłabym zrobić lepiej. Nie robię portfeli na co dzień, więc na pewno nie był on idealny. Potrzebowałam dużo myśleć, żeby on wyszedł jak najlepiej. I z rzeczy, które bym chciała poprawić, tak samą siebie oceniając, to z pewnością um, do tej głównej części pomarańczowej bym dała po prostu usztywnienie do środka, żeby on był jeszcze taki ładniej wykończony. Te boki inaczej bym wszyła, bo są trochę takie zmarszczone. I na pewno muszę się jeszcze nauczyć wszywać zamki, bo na końcach są takie wypukłe, co nie do końca mi się podoba, ale um, portfel działa, jest moim zdaniem ładny, bardzo się cieszę, że mogłam go uszyć, więc um, myślę, że jak na taki jeden z pierwszych razów szycia portfeli to jest naprawdę spoko. Polecam Wam też samemu uszyć sobie coś w domu, to jest naprawdę świetna zabawa. Ja um, kolejną rzeczą w moich planach jest na pewno uszycie sobie plecaka e, takiego podobnego do kankenów i o tym być może będzie też film, mam nadzieję. To wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu.